Legalizacja samowoli budowlanej w czterech krokach. Rób kawę, zaczynamy. A jeśli chcesz być na bieżąco z przepisami prawa budowlanego, zaobserwuj profil. Jeżeli jesteś tą osobą, która nie chce bawić się w robienie projektu budowlanego, do tego jesteś niecierpliwy i nie chcesz czekać na uzyskanie decyzji o pozwoleniu na budowę, więc wpadasz na genialny pomysł, że wykonasz samowolę budowlaną, najwyżej dostaniesz tysiąc złotych kary, no ale ominie Cię cała ta papierologia. To ten film jest dla Ciebie. Często na konsultacje przychodzą do mnie osoby, które świadomie dopuściły się samowoli budowlanej i teraz mają postępowanie w nadzorze budowlanym albo dopiero planują wykonać taką samowolę budowlaną. Co łączy te osoby? Wszystkie na etapie podejmowania decyzji o wykonaniu samowoli budowlanej nie miały wiedzy o konsekwencjach. Osobiście uważam, że wszystko jest dla ludzi. Jeżeli ktoś ma ochotę wykonać samowolę budowlaną, to jego osobista sprawa. Jednak przed podjęciem takiej decyzji warto znać konsekwencje. Jak wygląda legalizacja samowoli budowlanej? Krok pierwszy. Wszczęcie postępowania, oględziny, postanowienie o wstrzymaniu robót budowlanych, nawet jeżeli już dawno zostały zakończone. Uwaga! Masz tylko trzydzieści dni od otrzymania postanowienia na złożenie wniosku o legalizację. Jeżeli tego nie zrobisz, dostajesz nakaz rozbiórki. Na tym etapie nadzór budowlany może wydać decyzję o rozbiórce obiektu budowlanego, kiedy uzna, że nie jest możliwe doprowadzenie takiej samowoli budowlanej do stanu zgodnego z prawem. Krok drugi. Po złożeniu wniosku o legalizację otrzymujesz postanowienie o nałożeniu obowiązku dostarczenia wszystkich dokumentów, które wymagane są w standardowej procedurze uzyskania pozwolenia na budowę. Krok trzeci. Kiedy złożysz komplet dokumentów, postanowieniem nakładana jest opłata legalizacyjna. Krok czwarty. Po uiszczeniu opłaty legalizacyjnej wydana jest decyzja o legalizacji samowoli budowlanej oraz nakładany obowiązek uzyskania pozwolenia na użytkowanie. Ten krok można porównać z uzyskaniem pozwolenia na budowę, tylko jesteś lżejszy o kilkadziesiąt tysięcy złotych i przesunięty w czasie o kilka lat. Daj znać w komentarzu, czy dotarłeś do kroku czwartego.